Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Tylko Słowo. Witam Was. Dziś już po raz trzeci Pan Jezus ukazuje się swym uczniom od momentu, gdy zmartwychwstał. Poznali Go w niezwykłych okolicznościach. Uczniowie pracowali całą noc na jeziorze, łowiąc ryby, a efekt był mizerny. Jednak gdy Pan Jezus powiedział: zarzućcie sieć po prawej stronie, i oni posłuchali, to złowili wielkie mnóstwo ryb w swoje sieci. I wtedy Szymon Piotr rzucił się wpław w morze, żeby jak najszybciej dotrzeć do Jezusa, którego rozpoznał. Zastanawiające są kilka rzeczy, ale przynajmniej dwie. Pragnę jakoś podkreślić, że nieraz nasza praca jest jałowa, bezowocna, bezefektywna. Są pytania dlaczego? Jest mozolna, trudzimy się. Warto sobie zadać pytanie, czy jest ona zgodna z wolą Bożą, czy Pan Jezus każe mi wykonywać to, co robię. Warto się zastanowić nad tym, co Pan Jezus życzyłby sobie, bym pracował, wykonywał, z kim się spotkał lub z kim nie spotykał. I postąpić z najlepszą swoją intencją, tak jakby Pan Bóg chciał. I sprawdzić, czy to przyniesie efekt. Postępować zgodnie z wolą Bożą w życiu moralnym, w życiu wiary, w rodzinie, w pracy, tak jak Pan Jezus by chciał, bym pracował, spotykał się, rozmawiał, a następnie przyłożyć miarkę efektywności, czy układa się zgodnie z wolą Bożą moje życie. To jest warte rozwagi. Druga sprawa, która wychodzi w dzisiejszej Ewangelii, charakter Piotra, bardzo porywczy, nabagły, taki od razu. Gdy tylko rozpoznał Chrystusa, nie baczy na nic, tylko rzuca się w morze, żeby jak najszybciej do Niego dotrzec. Ten pierwszy z apostołów, który tak bardzo się zapala.
I tak płonie. Zdradza, później ukazuje niezwykłą wiarę. Te oznaki religijności są niezwykłe w przypadku Piotra. Może najwięcej pracy, wysiłku, trudu złożył święty Paweł, apostoł narodów, ale pod względem głębi uczuć, takiego ognia, lawy wewnętrznej, wulkanu religijności, no to Piotr jest bezkonkurencyjny. Warto rozważyć swoją relację z Chrystusem. Skoro On jest największą miłością naszego życia, to czy serce nie pała w nas, gdy jesteśmy w Kościele, gdy przystępujemy do komunii, gdy słuchamy Słowa Bożego? Jakie uczucia towarzyszą relacji z Bogiem? Czy jest to oschłość, pożoga? Czy może jest to uczucie miłości, serdeczności, przyjaźni? Warto wzbudzać w sobie takiego typu uczucia. Może zacząć rozumieć, że Chrystus jest Bogiem i rozniecać, podsycać te emocje, ten żar, tę życzliwość względem naszego Boga, by choć troszkę w tym akurat aspekcie świętego Piotra naśladować. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Szczęść Boże.
I know gold is not enough.